czwartego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku doszło do kontynuacji niemieckiej, hitlerowskiej eliminacji życia niewartego życia. A więc stało się to początkiem przestępczej, nowej wiedzy medycznej w Stanach Zjednoczonych, ale jak się okazało i na świecie. Dlaczego stało się tak, że to zostało upowszechnione? Bo normalnie myślący człowiek, normalnie myślący lekarz potępi takie działania. I okazało się, że macierzysta uczelnia medyczna Harvarda powołała trzynastoosobowy zespół ad hoc committee. Ad hoc, a więc bez żadnego doświadczenia, bez żadnego, bez żadnej wiedzy medycznej, bez doświadczenia, bez wieloletniej pracy z chorymi w śpiączce mózgowej. Powołała ad hoc komitet, ażeby znaleźć sposób i rozwiązać problem Christiana Barnarda. Ten ad hoc zespół stworzył ad hoc raport harwardzki, definicja nieodwracalnej śpiączki.